Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś mam dla Was pomysł na bardzo fajną i prostą w przygotowaniu przekąskę, którą możecie przygotować na przykład na imprezy, na co dzień, na śniadania. Bardzo fajna, prosta. Serdecznie Wam ją polecam, bo jest naprawdę przepyszna. Dokładną listę składników wypisałam również pod filmem. Przygotowuję folię spożywczą i na nią wykładam chleb tostowy. U mnie 9 kawałków. Dokładnie takiej kolejności, tak jak widzicie. Po 3 w rzędzie. No i teraz muszę delikatnie ten chleb tostowy spłaszczyć, aby później nam się lepiej zwijał w roladę. No, robię to za pomocą wałka. I będę wykładać dowolny serek. Ja dzisiaj mam serek chrzanowy, ma taki fajny, wyrazisty smak. I tutaj od razu Wam powiem, abyście starali się właśnie jak najwięcej tego serka wyłożyć. Bardzo intensywnie, tak aby również przykrył szczeliny. Im więcej tego serka, tym później będzie nam się lepiej zwijał, nie będzie nam się nic rozpadać, więc ja tutaj użyłam maksimum serka. No i teraz przyszedł czas na kolejne składniki. Mam tutaj 4 jajka ugotowane na twardo, zmieściły się 4. Następnie układam sałatę lodową. Staram się docisnąć do serka właśnie składniki, tak jak widzicie tutaj sałatę. No i kolejny składnik. Będzie to szynka konserwowa. Układam tutaj zaraz obok jajka, również dociskam. Można jeszcze troszkę serkiem posmarować, żeby się składniki lepiej trzymały. Żeby było też trochę kolorowo, więc coś czerwonego, tutaj papryka. No i zmieści mi się jeszcze ser żółty, 2 plasterki sera żółtego. Teraz będziemy musieli to wszystko bardzo szczelnie, a zarazem szybko i sprawnie zwinąć. Ja tutaj sobie pomagam folią aluminiową, tak jak widzicie. Wszystko się ładnie zwija, staram się bardzo ciasno to zrobić. Teraz wystarczy po bokach szczelnie zamknąć, schować do lodówki na kilka godzin. No i teraz przyszedł czas na krojenie. Ściągnęłam folię i tak wygląda moja rolada, popatrzcie. Tutaj akurat jest jajko na początku, więc nie widać tak, jak się fajnie prezentuje, ale jest naprawdę bardzo smaczna. Popatrzcie, fajnie się prezentuje. Może się fajnie również sprawdzić na imprezach, na co dzień. Polecam serdecznie. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.